Cześć. W wieku jedenastym w mieście Trutnov zaczęli tam się ludzie zbierać. W wieku około trzynastym w tym mieście zaczęto robić piwo, a w wieku szesnastym, w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim, ekipa browarników postanowiła się zebrać i stworzyć browar Krakonos. Browar Krakonos, który nazwę swą zawdzięcza duchowi gór, bo tak się go tam nazywa, to chyba w przetłumaczeniu, nie wiem, czy nie będzie e, duch gór, albo nie, on miał jakąś nazwę, to zapomniałem, napiszę ją tu, Liczyrzepa, może to było coś takiego. Jak się mylę, napiszę, jak powiedziałem dobrze, to jest pamięć dobra. W każdym razie browarnicy od tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku robią tam piwka w tym browarze Krakonos. Tutaj mam dwunastkę dzięki uprzejmości dwóch wspaniałych kolegów, Mariusza i Dawida, którzy nie znając się obaj wpadli na ten sam wspaniały pomysł kupienie mi do wypicia tego wspaniałego dwunasto, <laughs> dwanaście B L G, jasny lager, świetny leżak, świetlny, nie wiem, jasny, ale świetny też, pięć przecinek jeden procent alkoholu, cukier, chmiel, tyle. Historia browaru tam burzliwa, bo wiadomo, wojny, inne rzeczy, ciekawie było. Polecam się zapoznać, nie będę wszystkiego opowiadał, jak to tam się właściciele zmieniali, że właścicielem byli mieszczanie. Ostatnio, nie wiem, czy zmiana była w dziewięćdziesiątym czwartym, czy jeszcze później. Bardzo ładny kapselek jest. Och, samo piweczko. Zobaczcie, jak się pieni. I to jest mleko, nie? Eee, teraz muszę wolniej nalewać. Ogólnie gęsta piana, piwo bardzo jasne, chmielowy aromacik elegancki, troszkę chlebowy, nie wiem, taki, coś takiego. Robi się coraz jaśniejszy, im więcej tej piany zejdzie, piana będzie gęsta. Widzicie, taka bielutka. Eee, co mogę powiedzieć jeszcze o tym piwie? <laughs> Tak już powiedziałem w pigułce w sumie fajne informacje. Eee, nie wiem, że prąd w tysiąc dziewięćset albo tysiąc dziewięćset czwartym roku w browarze dopiero mieli, albo już, nie wiem jak to z tym prądem ogólnie, ale no Działają naprawdę od długiego czasu. Nie wiem, jak od tego czasu to piwo się zmieniało, ale nazwa pozostała. Miejsce, czy pozostało miejsce, czy jest robione dalej w tym samym miejscu, czyli w tym mieście Trutnov. Informacji tutaj nie ma, ale wydaje mi się, że tak. I lokalne jest to piwo, tam sprzedawane. Raczej chyba nie wywożą go za bardzo za granicę, więc jeśli pojedziecie do Trutnowa czy w inne okolice Karkonoskich Gór, polecam sobie taki jasny, fajny lagerek wypić. Zdrowie Mariusza i Dawida, którzy przywieźli mi te piwa i teraz oba wypiję. No, lekki lagerek. <clears throat> Lek-, gorycz jest lekka, nie jest taki chamsko gorzki, jest lekko gorzki, przyjemny i nie zostaje długo ta gorycz. Troszkę chleb, może nawet ciut biszkopt. W każdym razie piwo jest wspaniałe, lekkie, jasne, dobre. W sumie mi jest na przykład ciepło, więc jest idealne. Takie schłodzone piweczko polecam. No będę to żłopał. Może <clears throat> niekoniecznie musicie to oglądać, więc naleję sobie jeszcze trochę. Wasze zdróweczko jeszcze raz. Dawid, Mariusz i człowieku, który zechciałeś to obejrzeć, też twoje zdrowie. I pewnie za blisko ekranu kamery, tfu, podchodziłem i mi głowę ścinało, ale trudno. Zdrówko.